Jest typ. Dobra, zabiłem.
Wychodzę.
Dobra. Okej, jestem przy wejściu już tu prawa, z prawa korytarz, ja sprawdzę dół. Łukam dół.
Hej, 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 z tej strony Łosiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Escape from Tarkov. Dzisiejsze wideo będzie nieco inne od poprzednich, bardziej poszatkowane. Dlaczego? Otóż chciałem wam pokazać, że nie wszystkie rajdy w Escape from Tarkov są tak długie jak te, które pokazywałem wam do tej pory. Często zdarzają się rajdy krótsze, szczególnie te zakończone zgonem. Trochę tych rajdów się pozbierało i w końcu udało mi się zebrać z nich taki no, materiał odpowiedniej długości, ponad dwadzieścia minut. No i zaprezentować wam, jak to wygląda w takim nieco szybszym wydaniu. Zapraszam do oglądania.
Boże.
Kurde, nie widzę go wciąż.
Jestem w tunelach, Izzy.
Ja też.
Wych- wychodzę koło tego żółtego wózka.
Siedem.
Teraz by mi się granat przydał. Oh, come on, załatwi mnie. God damn it, też nie żyję. Fuck! Teraz by się granat przydał, a nie wtedy. God damn it.
Dobra.
God damn it.
Trzecie piętro.
Ja właśnie odpaliłem typeczka. Będę wchodził od dolnego.
Zobaczmy. Eee... Zabiliśmy się nawzajem chyba. Fuck me.
Jesteś na trzecim piętrze? Łosiu?
Nie, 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 nie jestem na dole.
dziewiętnaście razy. The fuck? Okej. Musieliśmy się zabić nawzajem ludziska.
Jesteś pod catwalkiem, tak?
Jestem na dole.
Mm.
Na dole, na samym dole
Ale gdzie dokładnie na dole?
Mm.
dalszej klatki schodowej, nie tej od startu.
Dobra, zaraz wracam. Zaraz wracam, panowie.
To ty?
Ktoś jest na trzecim piętrze.
Dobra, wchodzę na trzecie piętro. Jesteś na trzecim piętrze, czy nie?
Na catwalku jestem.
Dobra, to ja lecę na trzecie piętro i tam będę kukał. Na catwalku, tak? W tym przejściu. To masz drzwi zamknięte, nie?
Tak. Tak.
Dobra, to jestem za drzwiami.
Wydaje mi się, że ktoś, wydaje mi się, że ktoś był na trzecim piętrze, więc... Albo na drugim.
Jest typ. Dobra, zabiłem.
Wychodzę.
Dobra. Okej, jestem przy wejściu już tu prawa, z prawa korytarz, ja sprawdzę dół. Łukam dół. Okej, wyszedłeś? Dobra.
Okej, wchodzi typ po catwalku. Znaczy na catwalka z drugiej strony. I z
Żyje jeszcze, co nie?
Dobra, dobra, tam na dole się tu typy tłuką.
On tam jest w tym, w tej budce przy catwalku.
Załatwiłeś?
Jeden leży, ale wydaje mi się, że jest jeszcze jeden.
Ty, to ty jedziesz po krawędzi?
Catwalk jestem? Tak.
Dobra, ja pierdzielę, to mów, że się przemieszczasz, kurde.
Tak, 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 tak.
Jesteście na skawach? Znaczy na factory?
Tak.
Tak. Jeszcze się muszę bandażować. Sprawdziłem.
Mm-mm. Jestem ciekawy, Liska, czy to był ten, czy tamten pierwszy, który padł, do którego rzuciliśmy granat, może jego ciało zniknęło. Nie wydaje mi się, żeby...
Biegam sobie po trzecim piętrze.
Może się wykrwawił gościu? Nie wiem, co się działo.
Sprawdzam tego typka, co go zabiłem.
Dobra, to zbieraj.
Termopompka. Ktoś kurwa koło mnie łazi.
Ja jestem na catwalku.
Słyszycie skoki?
Leży.
A, to nie wiem, okej.
Załatwiłem kolejnego góry.
Ja też jednego załatwiłem. Uuu, miał pompkę na wypasie, co nie? Z kolimatorkiem.
O!
O kurde.
To fajna. Bierz pan, ja pilnuję, bo tych samych golasów ustrzeliłem na razie.
Ty biegasz?
Kurde, musiałem tą salwę wziąć.
To ty biegasz?
Nie, nie, ja biegam na trzecim piętrze. Jestem na trzecim piętrze, stoję.
Dobra, to ciebie słyszałem na trzecim piętrze chyba.
Lint. Bandaż.
Ktoś łazi.
Ja się teraz przestałem ruszać. Ktoś biega. Dobra, ruszam się znowu.
To ja. Za darmowy biegnę.
Mm.
Gdzie biegniesz?
Darmowy. Na y, Escape, Extraction, tylko ten darmowy.
Dobra.
Ten bez klucza.
To ja idę też. No ja też pójdę. Troszkę żeśmy się postrzelali.
Chodzimy?
Tak. No bo bungo.
A, znaczy ja nie chciałem wychodzić, tylko...
Kurde.
To ty biegniesz? Stój.
Tak, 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 tak.
Dobra, dobra.
Nie stój, tylko skacz.
<laughs> Dobra.
Bo tak jest, najba- tak jest najbezpieczniej, kuźwa.
To jest...
W sensie jesteś w stanie jeszcze coś zrobić, a kucając, to w tym momencie się
Okej. No.
Kuźwa, co tam się dzieje?
blokujemy. Blokujemy się od tego. Dobra, chodź, jeszcze przejdziemy.
Dobra, albo nie, wiesz co, bo jak bungo jest, no to weźmiemy, zagramy sobie razem.
Jesus! Sub! Ruczaj! Dziękuję ci za suba. Zaraz yy, skończę. Już wychodzę.
A on jeszcze gra, no to...
O, shit, złamałem sobie nogę. God damn it. <laughs> Dziękuję ci, Ruczaj dziewięćdziesiąt dwa za trzy miesiące. Również cię pozdrawiam.
Łosiu jesteś? Wyszedłeś, tak?
Co to jest za typ? No,
Dobra, czekajcie na mnie, bo ja już wychodzę też.
to jest chyba jakiś...
Dobra, to ja też biegnę.
No trupek.
Dziękuję ci, Ruczaj.
To ja...
Zaraz, czy ja przegap...
Ty strzelałeś?
Tak, tak, tak.
Dobra, chodź, wychodzimy.
Czekaj, jeszcze sobie tutaj zajumam od typeczka torbę. Póki ciepła.
Otwieram. To.
Wow, nie zdążyłem uciec. <laughs> To za chamstwo. Hunter, dziękuję ci, dziękuję wam, ludziska, za kubeczki w górę. Eee, dla Ruczaja.
Dobra.
Dobra, jestem gotowy.
No i super. My też, no dobrze. No taki miły przerywnik był.
Dobra, jestem. Ty?
Ja jestem koło niebieskiego budynku, otwieram zaraz drzwiczki szybciutko i wybiegam na zewnątrz, żeby się zaczaić w krzokach.
Dobra, ja będę na razie na placu z hangarem.
O matko, close.
Też w sumie mogę ten przejść.
Jestem przy bramie i czatuję, kurde, na typerków.
Okej, idę do ciebie. Idę pomiędzy murem e, a...
Idziesz pomiędzy murem? Aha, dobra, dobra, dobra.
Pomiędzy murem a, wiesz, yy, garażem.
Czyli mo...
Hamster! Dzięki za sześć miesięcy subskrypcji.
Czy...
Ludziska, masa miłości dla hamstera.
Czyli mogę strzelać, yy, jeśli ktoś będzie wychodził przez drzwiczki. Mogę go po prostu zniszczyć.
Owszem, rozpierdziel na strzępy. Dziękuję ci, hamster.
Biegnie ty po prawej stronie drogi, to ty czy nie?
Kuźwa, ściągnął mnie jakiś chłop. Oh my god.
Na drodze biegniesz? Na środku, nie?
Nie, to nie ja, to nie ja, to nie ja. Nie, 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 ja nie byłem na drodze. Nie, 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 nie żyję. Mm. Dziękuję ci jeszcze raz, hamster.
Nie żyjesz?
Nie, nie, nie. Anin! Dziękuję ci za wsparcie również.
No dobra, to ja idę w takim razie. Te strzały z pistoletu to były do ciebie, tak?
Tak. Tak, ta, ta gra podobno ma minimalne wymagania szesnaście giga. Dobra, ja jestem martwy niestety.
No dobra.
Mm.
Czy niedobrze?
No, ja zrobię krótką przerwę yy, i może w ten czas da radę wyjść albo coś. Więc yy, wyciszam się na chwilę, zaraz wrócę, ok?
Okej, spoko. Dobra, my tu walczymy. Jest typeczek.
Cóż za strzelanina. Kurde, powiem wam, że nerwówka jest. Droga. Kurde, no nie wierzę, co on mi porobił, kurde. Ach, pięknie, pięknie, kurde, dupa. W która... Aha, bo ty H S jeszcze nie kojarzysz punktów orientacyjnych.
No nie. Niestety nie.
No, bo właśnie, kurde, to będę biegł. Jak zauważę typa, to se wyjmę pistolet z plecaka i wtedy ewentualnie będę działał. Idę, idę. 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 Jak ten golas. Czapkę, kurde, to czapkę mogę schować w sumie. Bo stracę czapkę za tysiąc.
Największa strata.
Bałem się, słuchaj, że słychać czyjeś kroki, a to okazało się, że moje. Po prostu H S wziął butelkę wody, żeby zabić moje suche żarty. Kurczę, może ten typ chciałby jeszcze raz wystrzelić, na przykład nie do mnie. Tam jest typ, patrzcie, na gó- górę na skalę.
Krwawienie. A, bo nie mam nogi. Typ jest nade mną. Dawaj, panie kolego, dawaj, kurde, wujeczku, ale ty masz... Uuu, tu widzę, że pan na wypasie. Pan na wypasie. Takich panów to ja lubię, tylko muszę się stąd szybko zwinąć, bo... Bo niestety panowie na wypasie mają to do siebie, że ściągają kłopoty. Ja jeszcze nie mam nogi, więc będę szedł dwa dni, kurde, na koniec mapy. Panowie, możecie spokojnie grać beze mnie.
Ja oglądam.
Ale typ jest porobiony. O kurde, jaką on broń miał, no co za baran, no.
Ładnie. G G.
To jest właśnie czynnik zaskoczenia. Coś wam opowiadałem o tym, że słabiak potrafi pokonać siłacza. Dawid pokonuje Goliata. I tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Przeszukamy sobie to wszystko. To oczywiście nie ratuje sytuacji, bo ja dalej nie mam nogi. I będę szedł do jutra, ale teraz muszę wrócić. On miał hełm? Nie miał hełmu. On miał czapeczkę jakąś taką, kurde, jak lump. Zamienimy się pistoletami. Dobra. Ojej, no i to P S O marne. No dobra, to czeka nas długi spacer. dwadzieścia pięć minut później. No, H S obserwuj, bo miejmy nadzieję, że pokażę ci, jak opuścić mapę.
No, nogi się zaczyna doceniać, jak się je traci.
Jeszcze stary, że masz przynajmniej nierozmyty obraz, tak jak ja wczoraj.
No, bo wiesz, bo ja sobie je tam zacerowałem, nie? Od razu się opatrzyłem i tak dalej.
Tak, ale ja miałem cały czas szok jakiś, wiesz?
Bo on mija z czasem, wiesz? A miałeś salewę przy sobie?
No, chyba tak.
Jest typ. O, w mordeczkę. To idziemy za kamień, Łosiu. Za kamień. Bez sensu, że do niego strzeliłem. Kurde. Załatwiony. Tylko nie wiem, czy to był ten. To był scavenger, ale zachował się jak gracz. Scavengerzy normalnie w tym miejscu nie występują.
A będzie, że nie sprintują.
No, nie, nie, teraz już sprintują, wiesz? Od czasu tego nowego patcha właśnie mają się nauczyć sprintu.
Tak?
Ja w ogóle nie będę do niego podchodził, bo to absolutnie nie ma sensu. Ja już się dzisiaj nakradłem. Najgorsze jest to, że dużo scavengerów jest koło tej chaty tam. Tej dużej. Zaraz będę w okolicy bunkra. Z tego co widziałem, w tym bunkrze jest wyjście z mapy.
Tak, tak jest, ale trzeba mieć klucz.
No właśnie. Królestwo za klucz.
Bo siadam.
To jest jedna z dłuższych, otwartych, prostych.
O kurde, no to tyle. Zostałem zabity. Aj, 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 kurde, nie udało się. Słuchajcie, zaczynamy rajd na customsach i jestem między murem a pociągami, tak, już po zewnętrznej stronie, czyli będę się przemieszczał.
Ja jestem na map loading jeszcze.
Map loading, dobrze, jesteś na map load, znaczy źle. To ja w takim razie, słuchaj, podchodzę do tego przejścia i słupa energetycznego przy tym, jak się kończą pociągi.
W lokomotywie, okej.
Przy lokomotywie, dokładnie, będę się teraz czołgał, albo się nie będę czołgał, bo jestem za gruby.
To jest.
No weź, no serio, nie mogę się przeczołgać? Co za grubas. Co za grubas, wstawaj. Kurczę, a są miejsca, że można się przeczołgać, no dziwne. Na przykład tu? O, tu można. I super. Dobra, dawaj, dawaj, wujek.
Pa, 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 pa. E, okej, jestem na końcu, końcu wagonu, biegnę do ciebie od strony wody, wzdłuż wagonów.
Pa, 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 power. Od strony wody wzdłuż wagonów. Ja też biegnę od strony wody, właśnie przechodzę pod...
Tak, nie...
Będę zaraz przechodził pod betonowym mostem. Wiesz co, to może spotkajmy się na dole tego przejścia takiego tajnego.
Przed, przed mostem, no.
No, dobra. Idę, idę, idę. Kurczę, nie mam, nie mam kluczy do apartamentów. Straszna lipa. No ale może kogoś tam zastrzelimy po drodze, zobaczymy. Jestem na dole, słuchaj, tego tuż przy przejściu na, z tych desek. I przejdę dalej i będę czekał na ciebie na drugim brzegu.
Już tam idę.
Będę czekał na ciebie na drugim brzegu.
Okej.
Powinienem się w sumie bardziej rozglądać. Dobra, jestem już na drugim brzegu. Jestem tak, będę bardziej, po, bardziej bliżej lewej strony, koło tego muru, wiesz, tam na samym końcu, na samym końcu mur, brama i tak dalej, i tak dalej. Dobra, weź pan kucaj. W takim razie mogę sobie wyjąć pistolet, mogę sobie wyjąć magazynki, bo teraz już jesteśmy w takim miejscu, gdzie mam nadzieję, że kogoś zauważę pierwszy.
Kładka. Zakładka.
Dobrze.
Przechodzisz już? Dobrze, dobrze, dobrze. Chyba cię słyszę. Słyszę cię. Zbliżasz się do muru, tak?
Może. Tak, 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 jestem przy murze.
Dobra, ja też już. No dobrze, to już jestem też. Odwróć się.
Gdzie?
Za plecami twoimi. Tu u góry, w kącie, lewo, prawo, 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 lewo, tu.
Gdzie?
Dobra.
Gdzie widzę?
Dobra, dobra. Jest typ z przodu, jest typ z przodu. Koło tego.
Gdzie?
No z przodu na moście, na moście, na moście. Prawa strona na moście zakręca tam, widzisz? Zabijesz go? Zejdź z drogi, zejdź z drogi.
Nie.
Zejdź z drogi i idź tym. Ym...
Zabiję, mam musiał przelecieć na drugą stronę, żeby go widzieć. Ale go nie widzę tak czy jak.
Dobra.
A jest na moście. No jak. Palisz w niego? Leży, śpi.
Tam jest jeszcze jeden, słuchaj, gościu z nożem na dole. Typ jest jeszcze na dole. Się kręcił z nożem. Uważaj, bo on pewnie do mnie wyjdzie.
Gdzie?
Gdzie leży? Gdzie typ leży?
Na moście. Ty jesteś na moście, tak?
Ja jestem, podszedłem już do mostu, tak, ale tam na dole jest jeszcze typeczek z nożem i on podejrzewam, że będzie próbował do mnie podejść.
Przy moście. Dobra, dobra. Dobra, to se lutuj na chillku, wiesz?
Dobrze, to mnie osłaniaj. Cover my back, my friend. Roger that. Discard. Bierzemy większy plecak. Kie- przeszukujemy kieszenie. Miał A K S U. Kurde, fajna sprawa. No to ja już jestem do przodu. Dobra. Podbiegam do ciebie. Jesteś koło auta, tak? Tak, no bo w sumie już bym nie żył.
Tak. Jest!
Dobra.
On ma broń, stary, on nie jest, kurde, na golasa.
No dobra, dobra. To może inny.
Przy, przy murze leci, przy murze leci.
Przy murze leci. Ja muszę przeładować, żeby zobaczyć bronię. No weź pan ten magazynek, kurde, znajdź.
O Jezus, co mi tak dropi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest dalej przy murze ten typ? Tam był?
Nie wiem, stary, nie przebiegł chyba. Bym go widział. Musi być przy tej budzie.
Przy budzie? Ajajajaj!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ajajaj, zabił mnie, zabił mnie od strony fabryki. Kurde, umarłem.
Może był ten.
No nic.
Gdzie dokładnie byłeś?
Ja byłem za y, sklepem tym takim na skrzyżowaniu drogi. Tam jest taki malutki sklepik.
O kuźwa. Stary, tu już granaty lecą, co nie?
No to trudno. My się zobaczymy w następnym rajdzie.
Jak widzicie, Escape from Tarkov nie jest tak prostą grą, jak mogłoby się wydawać. Mam nadzieję, że ten festiwal zgonów się Wam spodobał. Zachęcam do oceniania filmu i wyrażania swoich opinii w komentarzach, a jeśli chcecie być na bieżąco z następnymi materiałami, to także do subskrybowania kanału i nie zapomnijcie przycisnąć dzwoneczka. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!